Dzień dobry, witam wszystkich, z tej strony Adam Szalak dla poker strategy kropka com. Dzisiaj przedstawiam wam filmik z high stakesów, z wysokich stawek, do których doszedłem ciężką pracą. Jak widać, blindy są pięć dziesięć. Jakbym nie był taki dobry, to bym nigdy tutaj nie grał. Nauczę was po prostu, jak wygrywać w pokera, jak być najlepszym i zajebistym, jak wygrywać. Tutaj mamy dość prostą decyzję, ponieważ wydaje mi się, że ten gracz Jasperin tutaj blefuje, więc wpierdalamy all-ina, tak to mówiąc. Bo on, no żeby zabezpieczyć się przed blefem po prostu, no oczywiście blefował, tak jak myślałem. Przegraliśmy, trudno, bad beat, kurwa, mać, ja pierdolę, kurwa, mać, kurwa. Ja pierdolę, znowu przejebałem, kurwa. Kurwa, ojciec się wkurwi. A tak na boku wam powiem, że pieniądze są ojca, wypłaciłem je z konta parę razy. No trudno, teraz przejdziemy na Full Tilt Poker, tam zostały moje ostatnie pieniądze. Zaraz się zobaczymy, czekajcie. Cześć, tu z powrotem Adam Szalak. Hmm, wpłaciłem, znaczy wszedłem na konto taty na Full Tilt Poker i będziemy teraz wygrywać pieniądze, bo są nam potrzebne po przegraniu na tamtym sofcie wszystkiego. No zresztą ja wiem, że mam, jestem po prostu lepszy od przeciwników, więc na pewno będę w dłuższym okresie na plus. E, to rozdanko dwa dziewięć, nie w kolorze, wydaje mi się, że powinniśmy tutaj, no zaraz zobaczymy, dwa dziewięć, zakres przeciwników będzie coś koło sześć. Nasz pomocniczy program pokazuje nam, żeby puszować. To też robimy. O nie, nie wyszło. Kurwa mać. Dobrze, przebił nas. Będziemy puszować, tak jak nakazał nam program. Bo oni po prostu wszyscy blefują, to mam na nich kurwa wszystkich reada. Kurwo jebana. Oni blefują, jestem tego pewien. O, dokładnie. Chciał nas wyblefować. Jest! Jest! Kurwa street! Kurwa! Kurwa! Ja pierdolę. Kurwa, czekajcie, musimy wpłacić pieniądze.
Ja pierdolę, to jest nasz ostatni hajs, kurwa, musimy to zagrać najlepiej, jak możemy. Kurwa, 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 ja pierdolę, kurwa. Kurwa mać. Ja pierdolę, kurwa. O. Program nam pokazał, no ale cóż, czasami pech jest. Trudno. Zdarza się. Czemu nie dostaliśmy kart? Eee. Ojciec mnie zabije, kurwa. No czekamy, aż w końcu dostaniemy karty. No ale widzicie, tutaj ogólnie gra wygląda tak, że lecą same blefy i dlatego dobrą strategią po prostu jest walenie all-inów z dupy, zabezpieczanie się przed blefami jeszcze przed flopem i wygrywanie każdego rozdania. Się w pokerze chodzi o to, żeby wygrać każde rozdanie po prostu. Dobra, teraz zobaczymy, mamy walet pięć. Co wskaże nam nasz kochany program? Będzie to push. No więc gramy za nasze ostatnie pieniądze. E, mam nadzieję, że to wygram, bo jak nie, to przejebane. Jest! Jest! Piątka! Jest! Jest! Hold! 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 Jest! Jest! Hold! Hold! Mam natsa! Kurwa! As na riverze! Hold! Hold! One time! Hold! Jest! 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 Uff. Podział puli. Widzieliście, program wskazuje dobrze. Teraz mam yy, dama dwa. Yy, to będzie push. Chyba, ale nie. Obniżmy, obniżmy troszkę. Obniżmy troszkę zakres rąk przeciwnika do pięćdziesięciu procent, bo oni będą się już nas bać i nie będą blefować aż tak często. No ale program jednak wskazuje też push, co się wskazał push, więc dlatego pushnęliśmy. No i wydaje mi się teraz za ostatnie pieniądze, za ostatnie pieniądze. Błagam, wygraj. Nie! Nie! Dama, dama, dama! One time, one time, dama, one time, one time, dama, one time, one time, dama, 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 kurwa, na turnie. Dwie damy, one time, dwie damy, kurwa, one time, one time, dwie damy. Kurwa. One time. Dwie damy, one time. Dwie damy, dwie damy, one time. <laughs> Kurwa, kurwa, koniec treningu, pierdolę to.